Jesteśmy w stanie z wykorzystaniem bramki internetowej zadzwonić na każdy numer telefonu, płacąc za to kwotę dwa euro, trzy euro.
Dwa euro wystarczy.
Tak, dwa euro to nie za jedno połączenie, tylko za dwadzieścia połączeń. Wskazując, jaki numer telefonu ma się pokazać w, w, w telefonie, wyświetlić w sytuacji, kiedy ja do kogoś dzwonię. A więc jeżeli ja wiem, jaki jest numer telefonu pana redaktora i wiem, że w książce telefonicznej pana redaktora jest y, y, bank, jestem w stanie bez problemu to zrobić i do pana redaktora zadzwonić jako bank i pojawi się wtedy informacja o tym, że dzwoni bank. I ja właśnie to w tym momencie zrobiłem.
Serio? Naprawdę? <laughs> O, dobra, zapraszam was, panowie, z kamerą. E...
Wystarczy, że znam numer telefonu pana redaktora i wiem o tym, że w tym telefonie znajduje się numer telefonu banku. Ja znam ten numer telefonu i dzwonię jako bank. I w tym momencie można odebrać. Można odebrać.
Można odebrać?
Można odebrać oczywiście.
Dobra, odbieram.
I oczywiście będzie słychać mnie w tym momencie, prawda? To musi poświadczyć pan redaktor, że słychać, że my rozmawiamy.
Mhm. Rzeczywiście, rzeczywiście słychać pana.
Jest jeszcze gorzej, ponieważ jesteśmy w stanie zdecydować, jaką płcią mówimy, ponieważ syntezator mowy i sztuczna inteligencja jest w stanie zmienić mój głos na damski, jest w stanie zmienić odgłos, czyli jesteśmy w stanie wybrać w trakcie tej rozmowy, czego już nie będziemy robić na antenie, że na przykład w tle jest ruch, a więc jestem gdzieś w jakimś zgiełku i tak dalej. Jest to, proszę państwa, bardzo proste. Niestety sytuacja jest jeszcze bardziej e, e, trudna, bardziej trudna, trudniejsza. Dlatego, bo my nie mamy czasu zrobić tego, robić tego na antenie, ale ja mogę zrobić dokładnie to samo es em esem. Czyli jeżeli wiem na przykład, że w, numer, w książce telefonicznej pana redaktora znajduje się numer telefonu małżonki i go znam, to jestem w stanie wysłać w tym momencie z tej samej bramki es em esa jako małżonka.
Mhm.
Mało tego, ten es em es pojawi się w historii waszej korespondencji. I nagle pojawi się na przykład es em es, wejdź na, pod ten link, zobacz, co na twój temat napisał portal X Y Z. Co pan redaktor robi? Wchodzi na ten link.
Od razu, tak.
Samo wejście czasami na link aktywny, hiperłącze tak zwane, już jest niebezpieczne.
Bo tam może być ukryty wirus, prawda?
Może być niebezpieczne. Oczywiście, czasami jest tak, że oczywiście to ono dopiero prowadzi do, tam, do, do sklepu, w którym ściągamy aplikację, która jest złośliwa, ale czasami samo odznaczenie linka już jest niebezpieczne. Dlatego zawsze mówię, że doszliśmy do ściany tak silnej, że dzisiaj powinniśmy w ogóle oduczyć się klikania jakichkolwiek aktywnych linków w sieci, co do których nie mamy pewności, a nie mamy pewności nawet, jeżeli widzimy, kto do nas wysłał es em esa.
Mhm.